Dziewczyny, nie martwcie się, zamówiłem już wszystko, czego potrzebuję do domku. Wow, to się nazywa ekspresowa dostawa, super! Rozpakujmy pudła i bierzmy się do pracy, aby domki były czyste i piękne. Co to za okropieństwo? Szczur na mojej posesji! Mike, zabierz go stąd, Mike! Daj spokój, ten szczur wygląda naprawdę uroczo. Wezmę go dla siebie. No i sobie bierz, a ja zajmę się moim domkiem. Widzę, że wszyscy zaczynają od sprzątania. Świetnie! Trzeba pozbyć się kurzu, pajęczyn i robactwa. Ale co dalej? Ja już wiem. To na pewno nie moje. Emma, przepraszam, nie chciałem. Uspokój się, naprawdę nie chciałem. Patrz, co mam. Chcę odkupić swoją winę. Częstuj się. O, mam pomysł. Mam w pudełku bardzo dużo chipsów Pringles. Okleję nimi cały domek. Maria, wszystko widzę. Uciekaj stąd. A teraz muszę pomalować dach. Myślę, że niebieski kolor będzie do tego idealny. Niesamowicie mi to wychodzi. Oj, jeszcze nie wyschło. A teraz umieszczę na dachu tor wyścigowy. Jazda po nim samochodzikami będzie czadowa. Brum, brum! Ale super! A tutaj umocuję flagę. Marii, co się stało? Nic mi nie jest. Chciałam tylko okleić domek żółtymi karteczkami. Za drugim razem wychodzi mi to lepiej. O nie, zabrakło mi jednej karteczki. O, tu jest. Teraz jest super. Jeszcze muszę nadmuchać balon. I to nie jeden, a dużo balonów. Zrobię najpiękniejszy domek na świecie. Oj! Co to takiego? Marii, czy to twój balon? Ale beka! Patrz, jaki dziwaczny dom ma Marii! On nie jest dziwaczny, a oryginalny. Taki słoneczny i uroczy. Pozostali już udekorowali swoje domy, więc ja powinnam wziąć się do pracy. Ten różowy dywanik będzie tu niesamowicie wyglądał. Ej, no dalej! Kurczę, najwidoczniej trzeba go przymocować. Auć, mój biedny palec! Mam dosyć, nie będę tego robić. Wiem, kto może mi pomóc. Halo, pan budowniczy? Proszę szybko przyjechać. Jest robota do zrobienia. Trzeba powiesić ten nieszczęsny dywan na mój domek. Już się robi! Wow, jesteś w tym naprawdę dobry. Ja nie umiałam tego zrobić. Nie jestem stworzona do takiej pracy. O, jakie słodkie serduszko! Bardzo dziękuję za pomoc. Tak, tak, oczywiście. To dla ciebie, jestem pewna, że tyle wystarczy. Wszystkiego dobrego, do widzenia. Zrobiliśmy to, przybijcie piąteczkę! Jaki pyszny banan! Fajnie będzie wyhodować drzewo bananowe na swoim podwórku. Zakopię skórkę i podleję.
Ale super! Tylko spójrzcie, moje drzewo bananowe już wyrosło i wygląda niesamowicie. Myślę, że pod taką palmą trzeba postawić leżak, na którym mogę się opalać. Będę też potrzebować kapelusza i dużego, pysznego koktajlu. Ech, jestem w raju. O, Mari ma na podwórku banany, a ja jestem taki głodny. Auć, Mari, ale z ciebie chciwuska. Dobra, pobawię się swoimi zabawkami bez ciebie, zrozumiano? I jeszcze raz. Wygrałem! I właśnie wpadłem na pomysł, co zrobić na swoim podwórku. Zbuduję boisko do koszykówki. W końcu jestem zawodowym koszykarzem. Byłem nawet zapraszany na turnieje. I zaraz pokażę, co potrafię. Aj! Przepraszam, Emma, możesz mi rzucić piłkę? Co? Trafiłaś w obręcz za pierwszym razem, jestem w szoku! A ja muszę złożyć moją huśtawkę. Nie sądzę, żeby było w tym coś trudnego. Zrobiłam to. Niech moja ulubiona zabawka się na niej huśta. A tutaj będzie stała moja urocza skrzynka pocztowa, którą ozdobię tymi słodkimi naklejkami. Jak ślicznie! Co oni tam zrobili? Oj, nie tą stroną. O nie, jak to zobaczyć? Mike, nie możesz być chociaż przez chwilę normalny? O, Emma zrobiła sobie skrzynkę pocztową. Ja też chcę. I właśnie wpadłam na pomysł. Wezmę kwiatek, zanurzę go w farbie i zacznę odbijać go na skrzynce. Wyszło super. Teraz sprawdzimy, kto mnie kocha. Ja też chcę jakąś odjazdową skrzynkę pocztową. Włożę do niej dinozaura Rexa. A na boki przyczepię jego łapki. Listonosz normalnie padnie. Wygląda czadowo. O, a oto i listonosz. Dzień dobry. Dzień dobry. O, to list od mojego przyjaciela z Afryki. Bardzo dziękuję. Bardzo proszę. Idę dalej. O, dzień dobry. Dla ciebie też mam list. Wrzucę go zaraz do skrzynki. Auć! Zostałem ugryziony przez skrzynkę na listy. Myślisz, że to zabawne? Żartowniś się znalazł. Ojej, dzień dobry, ślicznotko. Jesteś po prostu królową piękności. Widzę, że niedawno się przeprowadziłaś. Oj, twoja uroda zwaliła mnie z nóg. Mam dla ciebie list. Dziękuję bardzo. Proszę na siebie uważać. Widzę, że podwórka gotowe, więc zacznijcie dekorować domy w środku. Oczywiście najpierw trzeba pomalować ściany. No i to na niebiesko. Zaczynam.
Patrzcie, jak ekstra to wygląda.
Awesome!
A na podłodze rozłożę dywanik z pianki.
Cool.
Super! Co by tu jeszcze zrobić? O, wiem! Muszę powiesić półkę na wszystkie moje pistolety i zabawki. Patrzcie, co ja tu jeszcze mam. Odlot! Hagi-wagi, pilnuj moich zabawek. A na ścianie przymocuję kilka diamentów, które znalazłem w Minecrafcie. A stół z dynamitem będzie świetnie tu pasował. A na stoliku przygotuję miejscówkę dla mojego pupila. Nazwę go Jack. Baw się dobrze, kolego! A teraz zrobimy sobie strefę dla gier. Odlot! To będzie świetne miejsce do grania na konsoli. Wow, Mike tak fajnie udekorował swój pokój. Myślę, że też powinnam się tym zająć. Najpierw ogarniemy ściany. Zdecydowanie potrzebuję tu więcej różu, a mój różowy lakier do paznokci mi w tym pomoże. Nie mogę się powstrzymać przed narysowaniem serduszka. Cudownie. Wszystko wygląda tak, jak chciałam. Na podłodze rozłożę ten luksusowy dywan. A na ścianie powieszę kilka różowych chmurek. No i oczywiście foteczkę z moim facetem. Och, jak pięknie wyglądamy. W tym miejscu będzie idealnie pasował mój stolik, na którym rozłożę moje słodkie rzeczy. A tutaj postawię radio, żeby wyprawiać odlotowe imprezy. Okej, pora się troszkę ogarnąć. Uczeszę włosy, przypudruję nosek i spryskam się moimi ulubionymi perfumami. Och, zupełnie zapomniałam o mojej kotce Monice. Dla ciebie też zrobiłam łóżeczko. Jesteś najbardziej niesamowitym kotkiem na świecie. Widzę, że ci się tu podoba. Czy wszyscy już urządzili sobie pokoje, a ja jeszcze nie? Trzeba to natychmiast zmienić. Muszę pomalować ściany na mój ulubiony żółty kolor. Tak bardzo chcę mieć słoneczny pokój, żeby zawsze było w nim ciepło i pozytywnie. Wow, jakie piękne słoneczko! Okej, zamalowuję. Jak mi się tu podoba! A podłogę chcę zasypać piaskiem z plaży, żebym zawsze czuła się jak nad morzem. Ale ekstra! A na ścianie fajnie będzie wyglądać ta kaczka. A tutaj będzie cały regał z moimi ulubionymi zabawkami. Cześć wszystkim! Uwielbiam je.
Nice.
Będzie też kącik, w którym mogę rysować. I pograć na moim ukulele.
A tę piękną fotografię powieszę tutaj. A to mój ukochany piesek Jerry. Jerry, powiedz hał hał. Jest taki słodki. Oto twoje łóżeczko, kolego. Jerry, chcesz kość? Chcesz kość? Proszę. Dobry piesek. Brawo, świetnie się spisaliście. Dajcie znać w komentarzach. Dziewczyny, może pobawimy się razem w chowanego? Niech los zdecyduje, kto będzie szukał. Hurra, Amanda, ty! Zaraz tak się schowam, że mnie nie znajdziesz. Chyba nikt mnie tu nie zauważy. A, oprócz pająków! Kurczę, naprawdę tu strasznie. Ciekawe, co jest w tych sejfach.
Wait a minute.
Są takie ładne. Sprawdźmy. A, pomocy! Ten sejf mnie wciąga! Dobra, szukam. Gdzie wszyscy się schowali? Phoebe poznaje po włosach. Znalazłam cię. A gdzie jest Mike? Nie wiem, chodźmy go szukać. Coś mi mówi, że siedzi w tej spiżarni. Nikogo tu nie ma. Ale ile tu ciekawych rzeczy. Phoebe, patrz, tu są trzy fajne sejfy. Może Mike wszedł do jednego z nich. Wiem, że to głupie, ale sprawdźmy. Okej.
Okay.
No dobra. Nie, to na pewno nie Mike. To mój ulubiony batonik Kinder Bueno. Zjedzmy go i szukajmy dalej Mike'a. Pyszności.
Here we go!
A może ukrywa się w tym żółtym pudełku? A, pomocy! Ratunku! Ojej. Chyba to pudełko nie było otwierane przez jakiś czas. Pozostało sprawdzenie zielonego.
What?
Chyba znalazłyśmy Majka. I najwidoczniej czeka nas fajny challenge. Wiedziałam, że dostanę jakieś smakołyki. Ojej, co robić? Mam nadzieję, że potem butelka nie wybuchnie.
No, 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 please!
Uff, udało się. Co tak długo? Czas, żebym ja otworzyła sejf. Patrzę na obrazek i myślę, że czeka mnie coś dziwnego. Kupa na sejfie mówiła wszystko. Nienawidzę cytryn. Mike, a ty co masz? Ojej, ja mam chmurę. Chyba będzie padać. I pada! Pyszny deszcz! Spójrzcie, widziałyście kiedyś deszcz cukierków Skittles? Ja też nie. Super! Ale to jest dobre. Phoebe, dlaczego nie pijesz swojej coli? No to jest dopiero prędkość.
To było pyszne. Ups, wygląda na to, że coś się zaraz stanie. Od tego na pewno wszystkie szyby polecą w całym budynku. Przykro mi, nie chciałam.
Sorry.
Nie wstyd ci? Ludzie na ciebie patrzą. Przestań zrzędzić. Amanda, lepiej zjadaj swoje cytryny. A już miałam nadzieję, że wszyscy o nich zapomnieli. Dobra. Żeby łatwiej było mi je przełknąć, trzeba je po prostu wypić. Może sok z cytryny nie będzie taki zły. Jest tylko jeden sposób, żeby się przekonać. Muszę spróbować. Ej, ostrożniej! Przestań rzucać skórkami! Amanda, zaraz oberwiesz! Nie krzyczcie, jest mi wystarczająco ciężko. O, to straszne! Ale wzięliśmy przynajmniej darmowy prysznic.
Sorry.
Dlaczego skończył się deszcz cukierków? Chcę więcej! No, to jest to. Dlaczego tylko Mike dostaje cukierki? Przecież wystarczy dla wszystkich. Co robisz? Daj mi tę miskę. To teraz twój kapelusz. A ja nie będę kradła cukierków, lepiej wezmę sobie całą chmurę. Mam tego dość, przestań dotykać tego, co moje. Chciałaś cukierków? No to masz. Ojej, to boli. Chyba i tym razem mi się poszczęściło. Mogę być pierwsza? Wow, nie wiedziałam, że w sejfie może się trafić nowy iPhone. Teraz będę miała najfajniejsze zdjęcia. Mike, Amanda, uśmiechnijcie się. Co robisz? To na pamiątkę. Czas dowiedzieć się, co znajduje się w waszych sejfach. Ojej, dlaczego ktoś dostaje iPhone'a, a ja tę śmierdzącą cebulę? Co za ohyda.
Okay.
A co ze mną? To dziwne. Nie mam 5 lat, co ja mam zrobić z tymi lalkami? Ale trzeba przyznać, że wyglądają fajnie. Można się nimi pobawić. Co się dzieje? Moje ramię! Jakby mi zdrętwiało.
Wait a minute.
Chyba wiem, do czego służą te lalki. Teraz jesteście na mojej łasce. Zobaczmy, co jeszcze potrafi ten iPhone. Phoebe, ręce do góry. Dziwne, ale i tak wszystko widzę. To nie wszystko. A teraz potrząśnij ręką. Ojej, nie zdawałam sobie sprawy, że to taka zabawa.
No i proszę, to nowy iPhone. Zobacz, co zrobiłaś, rozbił się. Nie zrobiłam tego specjalnie. Mike, najwyższy czas, żebyś zjadł cebulę. Od samego zapachu robi mi się niedobrze, nie chcę tego jeść. Powiedziałam, zjadaj. Nie chcę. W takim razie będę musiała skorzystać z pomocy lalki. Teraz będziesz musiał wziąć kęs tej soczystej cebuli. Nie! To obrzydliwe. Już czuję ten zapach wnikający w każdą szczelinę w tym pokoju. Mike, czy wiesz, że można jednocześnie jeść i uderzać się w głowę? Nie wiedziałem. I nie chciałem tego wiedzieć. To straszne. O, chyba się uspokoiło. Amanda, nie dotykaj więcej tych lalek. Wystarczy. Nie zdawałam sobie sprawy, że to taka zabawa. Dobra, czas potańczyć. Szybciej, szybciej. O tak. Kurczę, straciłam swoje lalki. Teraz my je mamy. Chciałam się tylko pobawić. Tym razem to mnie czeka coś fajnego. O tak, uwielbiam chipsy. Czas na małą przekąskę. Tylko jak otworzyć to opakowanie? Nie mam siły. Pomogę ci! Teraz Amanda na pewno zje sobie chipsy. I to prosto z siebie. Mam nadzieję, że czeka mnie coś niezbyt paskudnego. O nie, dlaczego mam takiego pecha? Nienawidzę brokułów. Mike, chcesz, żebym dała ci spróbować moich chipsów? No to zamknij oczy i otwórz usta. Co? Obrzydliwe, to jak żucie trawy. To nie jest śmieszne. Phoebe, lepiej sprawdź, co jest w twoim sejfie. Ja mam jakiś fioletowy kapelusz. Gdzie ona jest? To dziwne. A co w tym takiego dziwnego? To zwykły kapelusz. Wow. Nie, na pewno nie dam nikomu niewidzialnego kapelusza. Mike, czas, żebyś ty zjadł talerz brokułów. Ale ja nie chcę. Musisz, Mike, musisz. Dobra, to tyle. Nie macie pojęcia, jakie to obrzydliwe. Czyli będziemy musiały cię nakarmić. Dlaczego jesteście takie okrutne? To najgorsza tortura, jaką mogłem sobie wyobrazić. Już czuję, jak tworzy się we mnie coś śmierdzącego. Ojej! I właśnie to coś wydostało się na zewnątrz. Mike, co za ohyda! Potrzebujemy masek przeciwgazowych. Dlaczego nie ma żadnej dla mnie? Ja też nie chcę czuć tego smrodu.
Chociaż myślę, że teraz jest już po wszystkim. Powietrze w pokoju znów jest świeże. Amanda, czas na twoje chipsy. Zgadzam się, jestem bardzo głodna. Pyszności. Chciałabym spróbować tych chipsów. Ej, ręce precz! Chciwuska. Nie chcesz tego zrobić po dobremu? No to masz za karę. Wow, nie wiedziałem, że chipsy potrafią latać.
Nope.
Albo to dzieło podstępnej Phoebe. Mamy cię! I tak zdążyłam zjeść jednego chipeska. Mam już dość tej czapki. Co robisz? Stój!
Uh-oh!
A gdzie jest mój kapelusz? Teraz już nigdy nie znajdę swojego kapelusza, ani pieska. Dowcip z krzesłem nigdy się nie zestarzeje. To nie jest śmieszne. Subskrybuj kanał Barada, żeby nie przepuścić równie kolorowych, zabawnych i ekscytujących challenge'y. U nas zawsze jest wesoło. Jak tu trafiłyśmy? Co to jest? Mam nadzieję, że coś pysznego. O tak, to bomba! Zaraz wybuchnie. Wygląda na zepsutą. Coś jest nie tak. Wiem! To słodka bomba! Jakie to pyszne! Naprawdę bombowy smak! Wow! Nie mogę się zatrzymać, chcę więcej i więcej. Też chciałabym spróbować. Nie ma mowy, to jest moje. Zjadłaś wszystko tak szybko? Została jeszcze jedna ostatnia sztuka. Po raz pierwszy w życiu jadłam licznik i był naprawdę dobry. Stop! Co to za dźwięk? Słyszysz to? Dobiega chyba stąd. Co to jest? To prawdziwa bomba! Najprawdziwsza! A, pomocy! Co się dzieje? Patrz! Cześć wszystkim! Słyszałam, że ktoś tu potrzebuje pomocy. Nie martwcie się, uratuję was. Mam specjalną taśmę. I gotowe, jesteście bezpieczne. Co to jest? Ciekawe, kiedy ona wybuchnie. Nie wiem, ale musimy się spieszyć. No dalej. Czy ktoś wie, jak używać tych przycisków? Ups, chyba coś zepsułam. No, to moja misja się zakończyła. Do widzenia. Wow, jak wysoko odleciała. Mary, co zrobimy z tą bombą? Nie panikuj, mam plan. Właśnie tego nam trzeba. Mary to nic nie da. Dobra, ten kurczak? Oczywiście, że nie. Nie można ci dogodzić. A co powiesz na to? Nie, odłóż to szybko. Ale ty jesteś nudna. O, znalazłam. To powinno załatwić sprawę. Po prostu przetnę przewód. No to świetny pomysł. Kurczę, ile tu kabli. Który z nich należy przeciąć? Myślę, że niebieski. Mary, obyś zgadła. Gotowe, jesteśmy uratowane? O nie, czas biegnie jeszcze szybciej.
Auć! Jestem cała w czekoladzie! To niesamowite! Ja też! Kto z nas zje więcej czekoladek? Mam zamiar wygrać. Jedna i jeszcze jedna. Doganiam cię! Remis! To było super! No to co, podnosimy? Jestem taka szczęśliwa! To nowy iPhone! Wow, u mnie też! To najlepszy prezent! Mamy dwa identyczne iPhony? Nie wiem. W takim razie sprawdzę. Ojej, tak wygodnie leży w dłoni, ma też sporo aplikacji. Tylko dlaczego nie działają? Coś jest z nim nie tak. A, jest czekoladowy. Nigdy wcześniej nie próbowałam czegoś takiego, jest pyszny. Skoro ty masz czekoladowego, to ja mam prawdziwego. Super! Czas na zrobienie kilku selfie. Tak, to świetny pomysł. Uśmiechnij się. Odejdź, psujesz zdjęcie. Od razu lepiej. Trzymaj się, moja zemsta będzie brutalna. Wyglądam super. A, pomocy! O nie, mój iPhone! Dobrze ci tak. Więc to ty mnie przestraszyłaś. Ups, gdzie jest mój czekoladowy iPhone? Lepiej, żeby nic mu się nie stało. O nie, mój nowiutki telefon! Za co? Nie będę już mogła robić żadnych zdjęć. Mam pomysł. Mary, czego chcesz? Zamieńmy się telefonami. Serio? Dobra. Daj mi swój, a ty weź mój. O nie, co z nim nie tak? Jest zepsuty. Chelsea, oszukałaś mnie. Co? Zjadłaś też mojego czekoladowego iPhone'a. Oddaj! To nie jest wymiana, na którą się zgodziłam. Ech, został tylko kawałek. O, ładowarka, ale wątpię, że to pomoże. Chociaż można spróbować. Wow, teraz mogę jeść tego iPhone'a bez końca. Mary ma szczęście. Możesz mi zazdrościć. Jakie pyszności. Może uda mi się też naprawić iPhone'a. Warto spróbować. Podłączę kabel. A, pomocy! Ratunku! To był zły pomysł. Ale masz teraz niezłą fryzurę. Pasuje ci. Ja pierwsza. Moja ulubiona Kinder Niespodzianka. I to tak dużo. Niesamowite u mnie też. 6 sztuk. Co? Ty też masz takie? To ma te czekoladowe, a kto prawdziwe? Hurra, jestem szczęściarą, mam te czekoladowe. Muszę je szybko rozpakować. Nie mogę się doczekać, żeby je spróbować. Mleczna czekolada. Uwielbiam ją. O, w środku są M&M'sy. To jest pyszne.
O, ja też chcę. Wiem, mam przecież swoje własne Kinder Niespodzianki. Pachną tak słodko. Fu, w środku są prawdziwe jajka. To obrzydliwe. Dobrze ci tak. To niesprawiedliwe. Mam nadzieję, że następne jajko nie będzie takie jak to. Boję się próbować. O nie, tu jest żółtko. Nienawidzę tego. Fuj, to wygląda okropnie. To najgorsza runda w historii. A mnie się podoba. Kinder Niespodzianka to najlepszy smakołyk na świecie. Słodka czekolada, a w środku zawsze czeka na ciebie jakaś niespodzianka. Wow, czekoladowe kulki, lubię to. Ale ja też chcę prawdziwą Kinder Niespodziankę. Chelsea, daj mi spróbować, proszę. Nie. Jak można dać komuś Kinder Niespodziankę? To jest tylko moje. Chelsea, jesteś taka chciwa. Co robić? Wiem. Dam ci nauczkę. Może wtedy zrozumiesz, że trzeba się dzielić z przyjaciółmi. Szykuj się, Chelsea. Które zjeść następne? Niech będzie to. Stop! Co to za paskudny smak? Co, nie smakuje ci? Aha, ty to ustawiłaś. No trzymaj się. A masz! A, o nie, moja buzia! Jest na niej jajko! Twój żart okazał się niewypałem. Fu, to jest obrzydliwe. Musisz zjeść wszystkie Kinder Niespodzianki. Tylko nie to. Jak trzeba, to trzeba. Ale mam lepszy pomysł. Zrobię z nich pyszne danie. Co znowu wymyśliłaś? Bierzemy jedno jajko. Ups, bierzemy jajko i rozbijamy je na patelni. I tak robimy ze wszystkimi. W ten sposób mamy aromatyczną jajecznicę. Wygląda przepysznie. Mary, mogę spróbować? Nie, te jajka są tylko dla mnie. No i dobra. Niebezpieczna sztuczka kulinarna. Wow, jak wysoko! Mam pomysł, uważaj! Nie! Nawet ci pasuje. Moje danie jest zrujnowane. Nie będę już więcej gotować. Zaczynam. O, to zestaw z McDonalda, super! Teraz ja. Wow, u mnie też! Ja spróbuję pierwsza. Coca-Cola świetnie gasi pragnienie. Co? Jak to się stało? Wiem, mam czekoladową kolę. Dokładnie, uwielbiam czekoladę.
Ale fajnie. Wow, to cukierki M&M's. Czekoladowa kola i cukierki M&M's to idealne połączenie. Ja też chcę.
Yes!
No to spróbuję. O nie, pomocy, jestem cała mokra.
No!
Jak ci się podoba prysznic z coli? Nie ma w tym nic zabawnego. Ups, szkoda, że nie masz już coli.
Awesome!
Ciekawe, czy frytki też są czekoladowe. Tak, rewelacja! Czekoladowe frytki to niesamowite. Takich frytek na pewno nikt nigdy nie próbował. Chcę zjeść je wszystkie naraz. Rewelacja! Mogłabym je jeść bez końca. Nawet pudełko jest jadalne.
What?
Serio? No to spróbuję. Fuj, oszukujesz! Nie jest jadalne. Kurczę, nie mam już frytek ani coli. Nie smuć się. Proszę. Bardzo dziękuję. Jesteś prawdziwą przyjaciółką.